Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym spotkaniu komiksowym na ziemniaczanym polu komisarza Seva i kolejnym naszym spotkaniu z polskimi wydaniami mang gwiezdnowojennych od wydawnictwa Egmont. I dziś będziemy zajmować się pozycją wyjątkową. Pozycją, która jest um, samodzielnym tytułem, która moim zdaniem jest naprawdę solidnym zakończeniem tego roku, jeżeli chodzi o nowości mangowe od Egmontu, który jak doskonale wiemy w tym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim zaczął je wydawać po polsku, a mianowicie Luke Skywalker Legendy. Tytuł, który um, łączy się nieco z innymi tytułami mangowymi, które do tej pory dostaliśmy w tym roku, ale który również jest naprawdę, powiedziałbym, wyjątkowy, o czym za chwilę nieco więcej będę Wam mówił. Standardowo oczywiście nie będzie to recenzja <clears throat> spoilerowa, żeby nie zepsuć Wam em, zabawy z lektury, natomiast jeżeli nie chcecie słuchać całości recenzji, to możecie oczywiście przeskoczyć sobie do zakończenia, żeby, em, żeby zobaczyć czy posłuchać moją krótkie wrażenia treściwe, jak właściwie ta manga wychodzi, a jeżeli chcecie zobaczyć, jak ona w środku się prezentuje, no to będzie to pokazane w części dotyczącej samej kreski. Tak więc nie przedłużając, przejdźmy do dzisiejszego tematu, czyli Luke Skywalker Legendy. I dzisiejszą recenzję zaczniemy nieco inaczej, ponieważ oczywiście za chwilę będę mówił o czym dokładnie, czy co znajduje się w samej tej mandze, natomiast na samym początku musimy nieco cofnąć się w czasie, ponieważ podobnie jak Leia Trzy Wyzwania Księżniczki, które pierwsze dwa tomy recenzowałem w tym roku dla Was, które możecie oczywiście znaleźć na moim kanale, dzisiejsza lektura również jest mangową adaptacją jednej z książek gwiezdnowojennych, która już wyszła. Dokładnie rzecz ujmując książki The Legends of Luke Skywalker autorstwa Kana Liu, które było to zbiór opowiadań, sześciu dokładnie rzecz ujmując opowiadań łączących się z pewnego rodzaju taką opowieścią em, łączącą je w pewien sposób, mianowicie bohaterowie tej głównej opowieści opowiadali różnego rodzaju historie em, związane z Luke'em Skywalkerem, czy też z legendą Luke'a Skywalkera, no i potem przeskakiwaliśmy do tych sześciu opowieści. Książka ta pokaza- ukazała się pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku w ramach em, tak zwanej Journey to Star Wars The Last Jedi, czyli drogi do ostatniego Jedi, um, i również recenzowałem ją na swoim kanale i generalnie rzecz ujmując byłem bardzo, bardzo z niej zadowolony. No i postanowili twórcy, że tak powiem, mangowi wziąć na e, tapetę ten temat i zadaptować, e, czy też przenieść e, na komiks cztery z tych sześciu opowiadań. No i właśnie te cztery opowiadania, które noszą kolejno tytuł Cmentarzysko Okrętów, Jadroid, Opowieść o ponurej kruszynie i Wielki w środku. I te cztery historie zamknięte, każda z nich jest w sobie mm, zamknięta.
Każda jest narysowana w innej em, ścież, w innym stylu, ale wszystkie oczywiście łączy jeden aspekt, czyli postać Luke'a Skywalkera. Postrzeganie go z, przez innych mieszkańców galaktyki z różnych perspektyw, w różnych momentach ich życia. Um, I tak naprawdę mamy więc do czynienia ze zbiorem um, czterech różnych historii, różnie narysowanych o jednym z najbardziej znanych rycerzy Jedi w galaktyce. I jeżeli chodzi o wrażenia, to wydaje mi się, że niezwykle istotnym faktem jest to, czy założeniem, które musimy od razu przyjąć na sam początek, to to, że mamy do czynienia z legendami. Znaczy się, nie mówię tutaj o legendach jako starym kanonie, tylko o pewnego rodzaju postrzeganiu Luke'a Skywalkera jako ostatniego rycerza Jedi w cudzysłowie w galaktyce, ponieważ pamiętajmy to, co nie raz, nie dwa pojawia się w Gwiezdnych Wojnach, czyli że rycerze Jedi często oczywiście są znan- przez nas znani bardzo dobrze, ale w całej galaktyce, biorąc pod uwagę, jak wielka jest galaktyka, nie każdy musi kojarzyć, kim oni są. Szczególnie po rozkazie sześćdziesiąt sześć wiele osób po prostu może nie wiedzieć, kim oni są. I jakby to założenie, ten punkt wyjścia, co działo się z Luke'em Skywalkerem w różnych momentach jego życia i jak był on postrzegany em, przez zwykłych mieszkańców galaktyki, jest punktem, było punktem wyjścia zarówno do książki, jak i również do tej mangi. I to jest... To jest coś, o czym trzeba pamiętać, ponieważ nie będę kłamał, nie będę oszukiwał. Mamy tutaj naprawdę dużą różnorodność, co ja zaliczam na plus, em, tytułów, które dostajemy, czy też historii, które dostajemy, ponieważ pierwsza historia cmentarzysko e, statków e, jest to historia z perspektywy of, e, imperialnego żołnierza, który um, obserwuje, czy też nasłuchał się legend związanych z Luke'em Skywalkerem i w sytuacji kryzysowej po jednej z bitew um, trafia w opiekuńcze ręce tajemniczej postaci i nie wie za bardzo, jak właściwie do tego podejść. Mamy historię Ja Droid, gdzie mamy ukazanie legendy Luke'a Skywalkera z perspektywy droida, który zostaje porwany i zmuszony do niewolniczej pracy w zabójczych warunkach. Mamy Wielki w środku, czyli spotkanie Luke'a Skywalkera z panią biolog i ich niezwykłą podróż dosłownie w głąb jednego z najbardziej fascynujących em, organizmów żyjących w galaktyce, co bardzo szybko przerasta, e, rozrasta się do naprawdę mistycznej podróży. No i jak również mamy historię o pchle. I to jest, to jest pewnie tytuł, który, to jest historia, która pewnie wiele osób zaskoczy, czy też odrzuci od tej mangi, a mianowicie historia epizodu szóstego, dokładnie rzecz ujmując konfrontacji w pałacu Jabby, z perspektywy pchły zamieszkującej um, małpę Jabby, która, małpkę, powiedzmy tą, tą, tą kowakańską małpę, to się chyba nazywa, która później kontaktuje się z Leją i, i, i w pewien sposób pomaga Luke'owi Skywalkerowi na przykład walczyć z Rancorem. I generalnie rzecz ujmując, um, ta różnorodność jest Tak jak wielu, tak jak w przypadku wielu innych zbiorów opowiadań, największym plusem i minusem um, tego, tego tomu. Mi mimo wszystko wszystkie te historie jak najbardziej podeszły z jednej zasadniczej przyczyny. Mianowicie mamy tutaj pewnego rodzaju perspektywę patrzenia na Luke'a Skywalkera z różnych, z różnych punktów widzenia. Mianowicie mamy tutaj historię związaną z oficerem imperialnym, czyli to spojrzenie Rebelia versus Imperium, to takie najbardziej, powiedzmy, militarne. Mamy historię związaną z droidami, czyli absolutnym fundamentem świata Gwiezdnych Wojen i oczywiście prywatnej historii Luke'a Skywalkera, no bo kim byłby Luke Skywalker bez R dwa D dwa czy C trzy P O. Mamy e, tą właśnie perspektywę e, pchły, która jest ciekawa, ponieważ no, lekko spoilerując, tam Luke Skywalker przyjmuje y, głos, który słyszy w swoim uchu za moc, że, że pewnego rodzaju duchy mocy, Ben Kenobi y, czy ktoś jeszcze inny pomaga mu, y, mówiąc, co ma właściwie robić. I to jest, to jest paradoksalnie jedna z najlepszych podejść, bo tutaj mamy pokazane tego Luke'a Skywalkera jako Jako tego swojskiego chłopaka ze wsi, jako osobę, która um, cały czas mimo wszystko nie jest do końca dorosła, dojrzała, bo nie jest taka u podstaw i jest, powiedzmy, dobrym człowiekiem, który stara się pomóc, który próbuje się odnaleźć w tym wszystkim, um, w tym całym świecie gwiezdnych czarodziejów, mocy i tak dalej. I jest to w pewien sposób zabawne. Zakładam, że niektórzy odbiorą to jako e, prześmiewcze czy takie obrażające Luke'a Skywalkera, ale dla mnie to jest ta, ta niewinna strona właśnie naszego bohatera. No i również ostatnia historia związana z panią biolog, która na początku wydaje się być trippy, dziwną wycieczką, można by powiedzieć, ale na końcu jest pewnego rodzaju katarzis, jest pewnego rodzaju bardzo ważnym punktem na drodze rozwoju Luke'a Skywalkera, tego, kim on jest, jak musi em, istnieć czy funkcjonować w świecie, który go otacza i ponosić koszty, które są związane z jego drogą, drogą Jedi. Więc tak na pierwszy rzut oka te historie mogą być dziwne. One nie do końca bym traktował je jako kanoniczne, na zasadzie takiej, że nie powinniśmy analizować, czy to jest kanoniczne, czy to nie jest kanoniczne, czy każdy aspekt się tutaj zgadza, bo to są legendy, to są jakieś spojrzenia, spostrzeżenia ludzi, który, którzy może mieli zwidy, który może się wydawało, może zaistniało coś innego, mniej lub bardziej, ale nie podchodziłbym tutaj właśnie tak bardzo bibliotekarsko, bardzo konkretnie, że to musi być, się zgadzać z innymi źródłami i tak dalej, i tak dalej, bo największą radochę ten tom mangi daje nam, kiedy spojrzymy na to jako pewnego rodzaju różne, em, powiedzmy, w, w, różne Teleskopy, różne dziurki do kluczy, e, przez które patrzymy na Luke'a Skywalkera i gdzie możemy go obserwować w różnych sytuacjach, w różnych ustawieniach. I wtedy ta manga naprawdę zdecydowanie działa. Niektóre te historie mniej lub bardziej, ale jednak trafiły do mnie naprawdę mocno, szczególnie historia z, ostatnia z panią biolog, bo jest to skupienie się właśnie na tym bohaterze. I kiedy popatrzymy na perspektywę, że książka, na podstawie której była tworzona ta manga, wyszła przed epizodem ósmym i jak to się łączy z tym, z tym filmem i, i z założeniem tej postaci, to naprawdę moim zdaniem działa. No i oczywiście, co również jest jak najbardziej na plus, w przeciwieństwie do na przykład Lei Trzy Wyzwania Księżniczki, którą jak najbardziej polecam i lubię, ale tutaj mamy tak naprawdę jeden zamknięty tom. Mamy cztery historie, które są zamknięte od początku do końca, więc na pewno dobrze to działa pod kątem takiego ciągłości naszej historii. No dobrze, ale teraz aspekt, powiedzmy, graficzny, bo tak jak wspominałem wcześniej, każda z tych historii jest um, tworzona przez innego artystę lub artystów, ponieważ zdarza nam się tutaj e, duety i przepraszam, jeżeli będę trochę szeleścił, ale właśnie teraz przeglądam. No i idąc od początku, historia e, cmentarzysko, e, cmentarz okrętów, e, cmentarzysko, przepraszam, okrętów jest... Ech, jest, jest dziwnie narysowana. Dokładnie rzecz ujmując, bo na samym końcu um, ze całego tomu dostajemy opis poszczególnych twórców przez duet Akira Fu, e, Fukaya i Takashi Kisaki. E, oczywiście, jeżeli ktoś tutaj zauważy, że ja źle wymawiam coś z japońskiego, to bardzo was serdecznie przepraszam, no ale nie jest to moja specjalizacja. Który, dla których jest to debiut w e, anglojęzycznej mandze, którzy do tej pory nie tworzyli nic związanego ze światem Gwiezdnych Wojen i te rysunki są... Ech, no są, są mangowe, ale, ale to jest taki styl mangi, który mi zbytnio, powiedzmy, najzwyczajniej w świecie nie podchodzi. Natomiast druga historia, Ja Robot, została stworzona przez e, Haruichi. E, kreska, którą doskonale możemy znać właśnie z Leia i um, Trzy Wyzwania Księżniczki. I to jest naprawdę rewelacyjna kreska. Ona jest świetnie tutaj zaprezentowana, e, wszelkie aspekty związane z droidami, z środowiskiem pracy, w którym one muszą funkcjonować, e, z Luke'em Skywalkerem, ze powiedzmy złym biznesmenem, który wykorzystuje droidy. To wszystko tutaj naprawdę rewelacyjnie e, funkcjonuje. Natomiast e, trzecia historia jest najbardziej, powiedziałbym, komputerowa, ponieważ historia o ponurej kruszynie e, została narysowana przez niejakiego Subaru, e, który, e, który w pewien sposób tutaj również w tej mandze debiutuje, jeżeli wersję anglojęzyczną, która jest taka mocno komputerowa, która zdecydowanie czuć, że to jest Um, taka cyfrowa manga, nie, nie, nie do końca rysowana i ona wypada najbardziej, powiedziałbym, ubogo, a, bo nawet ta pierwsza, która nie była zbytnio jakaś tam rewelacyjna dla mnie, to i tak um, była bardziej jakaś bogata w tła i tak dalej, więc no niestety to chyba będę musiał ocenić naj, najgorzej, chociaż mam tutaj taki pewien problem między tą jedynką a trójką. Natomiast ostatnia historia została na, na, stworzona przez Akirę Himakawa, To jest duet z Japonii, który z tego co czytam jest znany z bestsellerowej serii mang The Legend of Zelda i The Legend of Zelda Twilight Princess. Absolutnie nie czytałem, więc nie jestem w stanie ocenić, ale zakładam, że może ktoś z Was kojarzy. No i oni również tutaj em, stworzyli swoją kreskę. I, i ta kreska jest chyba najlepsza, bo ona najbardziej w pewien sposób łączy się z tym, co ma nam do przekazania historia, z właśnie tym podejściem do Luke'a Skywalkera, um, odkrywcy, Luke'a Skywalkera, który ma pewnego rodzaju doświadczenia już, które ciążą mu, i ta kreska najlepiej się kompiluje z, między grafiką a treścią. Tutaj mamy najlepsze połączenie tego, co chcemy zobaczyć o, o naszym bohaterze i, i tu zdecydowanie najlepiej działa. Tak więc podobnie jak w przypadku um, fabuły, mamy różnorodność, jeżeli chodzi o rysunki, no i wiadomo, że czasami lepiej to wygląda, czasami gorzej. Każdy z nas musi zdecydować i samemu ocenić. Na samym końcu oczywiście dostajemy o informacje o twórcach, nie dostajemy na powiedzmy um, Cała, cały, cały tom jest oprawiony w okładkę luźną, gdzie mamy e, zaznaczone, jakie są inne mangi do kupienia, jeżeli chodzi o e, polskie wydania. E, więc całość prezentuje się mniej więcej tak samo, jak mieliśmy to z Leia e, Trzy Życzenia Księżniczki czy Mandalorianinem, więc jak najbardziej solidna jakość e, od Egmontu. Ja błędów językowych zbytnio nie zauważyłem, jakby nie było tutaj nic, co jakoś tak specjalnie rzuciło się w oczy. Tak więc generalnie e, różnorodność, nie wszystko zakładam każdemu podejdzie, ale wydaje mi się jednocześnie, że każdy będzie miał, znajdzie przynajmniej jedną kreskę, która zdecydowanie zadziała na plus. Tak więc, moi drodzy, jak mogę podsumować Luke Skywalker Legendy, czyli ostatnią mangę od Egmontu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Zdecydowanie pozytywnie. I jest to zbiór czterech różnych opowiadań, które trzeba brać jako dosłownie legendy związane z postacią Luke'a Skywalkera, które skupiają się na różnych aspektach, na aspektach jego em, em, pewnego rodzaju czystości, na pewnego rodzaju ciężarze, jaki spoczywa na jego ramionach, na jego walce z Imperium, em, czy też jego relacji z droidami. I historie te tworzone przez różnych twórców, przez różnych rysowników wyróżniają się, są różnorodne, każdy z Was, wydaje mi się, znajdzie przynajmniej jedną, która zadziała. I jest to pozycja zamknięta. Każda historia jest zamkniętą częścią, um, nie łączą się one ze sobą i działa to naprawdę dobrze. Naprawdę mamy do czynienia z kawałkiem dobrego komiksu, który jest przyjemny, ale który też ma coś do przekazania. Ma przekazania, do przekazania pewnego rodzaju spojrzenie na naszego bohatera z perspektyw różnych ludzi i nie tylko w całej galaktyce. I powiem Wam krótko, to naprawdę warto przeczytać, naprawdę warto zapoznać się z tą mangą, bo ona działa naprawdę dobrze, naprawdę przyjemnie i mówiąc wprost, na zakończenie roku ciężko chyba byłoby znaleźć sobie coś równie przyjemnego ze świata Gwiezdnych Wojen, co też nie jest taką typową komiksową naparzanką, tylko coś tutaj w pewien sposób do przekazania mniej lub bardziej ważnego, czy też mistycznego jak najbardziej jest, więc moim zdaniem Luke Skywalker Legendy jak najbardziej każdy fan Gwiezdnych Wojen powinien się z tą pozycją zapoznać. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie i standardowo przypominam, że jeżeli podoba się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do usłyszenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!